Siema, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku vlogowym i w sensie bardziej w serii odcinków vlogowych, bardziej mi się wydaje, z Bergen, ponieważ pytałem się was na karcie społeczność, czy chcecie coś takiego, no i żeście dali, że tak. No to myślę, że jak wrócę, to to wstawię, bo teraz nawet za bardzo nie mam jak tego zmontować. W każdym razie, znajdujemy się aktualnie koło portu w Bergen, tak się on prezentuje. Widzimy tutaj różne statki, tam widzimy taki duży właśnie statek wycieczkowy. Aktualnie kierujemy się w stronę przystanku Torget, z którego odjedziemy w kierunku Starego Miasta, które znajduje się gdzieś mniej więcej tam za tymi statkami, gdzieś tam w okolicy. Yy, ogólnie to już były nagrane wcześniejsze wejścia, ale dopiero teraz postanowiłem, że zrobię wstęp, bo jest bardzo ładna panorama miasta. Tam jest całe miasto Bergen w Norwegii. To jest tak naprawdę zachodnia Norwegia. Bardziej taka zachodnio-południowa w sumie mi się wydaje. Aktualnie kierujemy się w stronę przystanku autobusowego. Jeżeli ktoś by się zastanawiał, jaki będzie format serii, to format serii jest taki, że po prostu aktualnie wycieczka moja trwa tydzień i po prostu z tej wycieczki będę wam jakieś najciekawsze momenty, mi się wydaje, pokazywał. Będzie to seria kompletnie amatorska i po prostu z punktu widzenia mojego i typowego turysty będę pokazywał to, co tutaj jest właśnie dostępne do obejrzenia. No na przykład tak aktualnie to wygląda. No to jest ogólnie cały czas teren portu. Kierujemy się w stronę tamtego przystanku. Za chwileczkę również będziecie mieli prawdopodobnie wstawki ze wcześniejszego dnia, bo tak jak mówię, wstęp nagrywam dopiero drugiego dnia, gdzie podjąłem decyzję, że tak naprawdę będę to nagrywał i będę to montował. Także zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Dobra, jedziemy za chwilę.
Witam po raz kolejny, jest godzina szesnasta dwadzieścia jeden, aktualnie schodzimy na dół, tam gdzie jest port i tam gdzie jest bar, nawet nie bar, tylko targ taki rybny. Chodzi w tym wszystkim o to, że tam są różne dziwne rzeczy do jedzenia, takie jak na przykład hot dogi z renifera, ale są też zwykłe ryby, są jakieś ośmiornice, są jakieś kraby. Tu już jesteśmy w takim bardzo ścisłym centrum. Tu jest ogólnie taki port mały, tu jest taki stateczek na przykład. Te statki pływają na fiord na przykład, albo na jakieś takie inne ciekawe miejsca. Tu właśnie płynie już kolejny yy, tramwaj wodny jakiś. No i tam teraz będziemy szli, tam jest targ rybny. To takie coś właśnie. Witamy prosto z Fisketorget drugiego dnia. I teraz tak, tu są ryby, ja przedstawię mniej więcej. Zwykły łosoś. Tak się prezentuje. Kosztuje on trzysta siedemdziesiąt dziewięć. Bardzo ładne filety już są, jak widać, oddzielone. Jest to około sto złotych. No nie, może nie sto złotych, tak ze sto trzydzieści złotych myślę. Makrele. Filet za czterysta koron. Tak się prezentują resztę. Idziemy dalej. Tutaj mamy takie oto okazy. Dalej mamy owoce morza, na przykład takie oto homary. To już nawet są od razu wersje do zjedzenia, żeby sobie takie coś wziąć. Idąc dalej są krewetki. Tutaj są jeszcze żywe. No obok są sery, na przykład takie sery ciekawe. Tu mamy sushi. Około sto złotych to jest i to jest za dwanaście sztuk. Tak wygląda. Całkiem duże kawałki. Dużo ryby. A za mniejsze sto dwadzieścia pięć, około pięćdziesiąt złotych to jest.
Tutaj ktoś sobie właśnie łódkę zaparkował, a tutaj od razu obok, zobaczcie, jest automat z paliwem. Można tu sobie nalać. Jakby kogoś interesowały ceny sto dziewięćdziesiąt litrów za około trzy tysiące koron. Jest to około tysiąc dwieście złotych, coś mi się tak właśnie wydaje. Także takie są ceny, a tutaj statek. Statek z helikopterem, przed chwilą go widzieliście. Dobra, jesteśmy mniej więcej w tym samym miejscu, w którym robiłem przed chwilą wstęp, ale tak naprawdę jesteśmy kilka dni później od naszego właśnie początku, bo wy pewnie wszystko widzicie w kolejności chronologicznej i jesteśmy tutaj przy dokach. Tutaj są doki, tutaj jest właśnie taki bardziej port pasażerski. Teraz kilka słów na temat pogody. Pogoda jest bardzo interesująca. Co to oznacza? Pada ciągle, non-stop, od rana do wieczora. Czasami się tak zdarzy, że akurat przestanie padać, no ale teraz akurat jak ja jestem, to akurat jest taki okres, że no, pada cały czas. To jest początek sierpnia. Początek sierpnia i cały czas pada. Jest taka piękna pogoda. Witamy ze ścisłego centrum miasta. Tak wygląda ścisłe centrum miasta. Tam jest za chwilę przystanek autobusowy, będziemy tam się kierowali oczywiście. Ale na początku idziemy do sklepu, ponieważ chciałbym wam pokazać, jakie są ceny tutaj aktualnie. Tam. Jesteśmy w sklepie. Taki typowy sklep seven eleven zwykłe. Jeżeli chodzi o ceny, sorry, że w ogóle nic nie widać, ale niestety mam cały zamoczony aparat. Puszka coli za dwadzieścia dziewięć koron, około dycha. Poza tym zwykła kola na przykład za trzydzieści. Kawa jest za trzydzieści pięć, tu w ogóle jest cały automat, żeby sobie właśnie zrobić. Chipsy o smaku paprykowym pięćdziesiąt cztery, nie wiem ile to jest, chyba około dwudziestu złotych, coś mi się wydaje. No i takie są ceny, jeżeli chodzi o lody. No mi się wydaje, że całkiem spoko. Aktualnie znajdujemy się w skansenie Gamle Bergen, który jest, mi się wydaje, że gdzieś około pięć kilometrów od centrum miasta. Można na spokojnie wszędzie dojechać autobusami. Autobusy są i autobusy jeżdżą całkiem często i jest całkiem sporo linii autobusowych. To jest taki oto skansen. Bardzo ładnie to wszystko wygląda. Są takie budynki. Całkiem mi się wydaje, że są to odwzorowane takie stare budynki albo zachowane, raczej zachowane. E, także w ten sposób się to prezentuje. Tam jest właśnie wejście. Co prawda jesteśmy tutaj prawdopodobnie po godzinach zamknięcia, w sensie po godzinach, no Google sugeruje, że to jest miejsce otwarte do godziny szesnastej, jest godzina szesnasta trzydzieści cztery, aczkolwiek do środka niby wejść można i niby nawet nie ma żadnej kasy, także nie ma problemu. Co do biletów autobusowych, bilet autobusowy kosztuje czterdzieści siedem koron dla osoby dorosłej i jest to około w przeliczeniu, no nie wiem ile to może być, z dwanaście złotych? Nie, nie dwanaście złotych, to jest gdzieś koło szesnaście siedemnaście złotych, także taka jest cena. No fajnie to wygląda, no ładnie to wygląda, można sobie pochodzić, no ogólnie w taki deszczowy dzień było jeszcze akwarium. Y, Z akwarium niestety nie będzie żadnego wejścia, nie będzie nic nagrane, dlatego że tam akurat stwierdziłem, że nic nie będę nagrywał, ale był bardzo ładny pokaz, y, fok i był bardzo ładny, były bardzo ładne pingwiny, ale może będą jakieś zdjęcia, jeszcze zobaczę. No w każdym razie skansen się ła-, bardzo ładnie prezentuje. Tak on wygląda.
Przeszliśmy sobie troszeczkę dalej i mamy widok na morze, mamy widok na port. No ogólnie w ogóle całkiem ładne miejsce, całkiem ładny skansen. Tutaj taka skarpa, a tam widać port, są zaparkowane, jest dużo łódek takich bardziej właśnie mniejszych, prywatnych, ale również duże właśnie statki towarowe, jak i pasażerskie gdzieś tam w oddali pływają. Tak się prezentuje Gamle Bergen. I przenosimy się delikatnie w czasie, ponieważ kolejne atrakcje planujemy już na jutro. Delikatnie sobie właśnie tu jeszcze pozwiedzam i widzimy się już jutro.